Dzisiaj będziemy sobie uzupełniać nie już siódmy, 10. raz nasz album, więc widzowie, no zapraszam do uzupełniania. I widzowie, tak, patrzyłem i tak, mamy tutaj brak 140, więc tutaj wkładamy sobie. Uuu, jeszcze z tego Interu mam tutaj dwie karty, ta i ta, uuu, dobrze. Tak, widzowie, udało nam się cała strona klubu tego, widzicie. Z jeszcze World Cupa. Dobra, widzowie. Macie na to 5 sekund, żeby zgadnąć, jaka to jest legenda Barcelony. Naprawdę kapitan Barcelony. Bardzo dobry zawodnik. Kiedy jeszcze grał jeszcze z Messi, więc widzowie, macie 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, więc widzowie, to jest oczywiście Andres Iniesta. Pomyliło mi się tego Andrea Pirlo, bo cały czas mówię, bo cały czas go drapiam. To w ogóle była moja karta, pierwsza legenda. Druga była Luigi Buffon. Później chyba Ronaldo Nazario, tak. A później Andrea Pirlo, a teraz no Andres Iniesta. Wkładam sobie tutaj coinsy oczywiście. Więc widzowie, mam tutaj oczywiście nasze tą limitkę, więc widzowie, udało nam się ukończyć no nie cały album, bo już chciałem to powiedzieć, ale no widzowie, teraz będziemy próbować się wymieniać, albo będziemy kupować jakieś karty na OLX-ie. Więc no widzowie, mam nadzieję, że się podobał odcinek, widzowie, nara, puu.